Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj odcinek znowu nietypowy. Tą część już znacie. Garnek to chyba każdy zna, a to jest menzurka do... No właśnie, do czego? No do czegoś w kuchni, nalewania, przygotowania jakichś, nie wiem, jajek czy innych rzeczy. Ale powiem Wam, o co chodzi. Mianowicie bardzo dużym problemem jest to, że u starszych ludzi bardzo trudno ocenić ilość wydawanego moczu, a ilość wydawanego moczu na dobę świadczy o tym, na przykład, czy nerki pracują prawidłowo. W szpitalu są oczywiście odpowiednie siostry, które są odpowiednio wyedukowane, mają odpowiedni sprzęt, trochę bardziej skomplikowany niż tutaj. Może być oczywiście założony też ten worek taki na mocz, który pokazałem w poprzednim odcinku. No ale powiedzmy sobie, co zrobić, żebyście wy w domu mogły swoim podopiecznym albo same, moje miłe panie, dla siebie nawet zmierzyć ilość moczu wydalanego. Bo o co chodzi? No, jeżeli ktoś pije mało, no to siłą rzeczy będzie wydalał tylko połowę tego, co wypije. Jeżeli ktoś wypije, nie wiem, litr wody dziennie, no to wydali tylko pół litra wody dziennie. Będziecie się cieszyć, bo nie trzeba będzie do ubikacji chodzić, a ja na waszym miejscu bym się raczej zaczął martwić, bo za kilkanaście lat będziecie kandydatką właśnie do kamieni nerkowych albo innych jakichś ciężkich chorób. W związku z tym warto byłoby sobie już zacząć pewne rzeczy mierzyć. To jest bardzo fajny sposób i polecam to wszystkim paniom i mężczyznom oczywiście też. Mianowicie od czego byśmy musieli zacząć? Musielibyśmy zacząć od tego, że musimy ten mocz najlepiej skierować do jakiegoś pojemnika, tak? Ja to specjalnie miarkę przyniosłem, ponieważ wymierzyłem sobie szerokość ustępów w toalecie, czyli tej naszej porcelany i ona wynosiła 20 tam chyba 6 centymetrów. I teraz wymyśliłem, że taki garnek można byłoby włożyć do tej toalety. Po co? Po to, żeby sobie po prostu po każdym oddaniu moczu przez to lub bez tego, ale można było ten mocz jak gdyby zebrać. I co potem robimy z tym moczem? Potem nalewamy go do takiej menzurki, o, łup, i wiemy już, to już możemy schować, bo to nam nie jest potrzebne. Natomiast ten mocz mamy w tym momencie w takim czymś. To też niepotrzebne, schowamy. No i teraz sobie mierzymy na przykład, o, że pani Iksińska za tym, można powiedzieć, za tą mikcją wydaliła no 300 ml albo 350 ml. I teraz o co chodzi? Też schowamy, bo to niepotrzebne. I teraz tak, zaczynacie to od rana, tak? Wy same czy wasza podopieczna wstaje rano, robi to, co pokazywałem i na przykład pisze, że godzina 7:00 350 ml, tak? Godzina powiedzmy sobie 9:00 300 ml. Godzina na przykład 13:00 250 ml. Potem jest godzina jakaś, nie wiem, 17, też 250, no i powiedzmy sobie 21 przed snem i tu jest jakieś 200. O, jeżeli teraz będziecie sobie notować Godzinę i ilość oddanego moczu, to będzie można zsumować sobie ilość moczu wydalonego i na podstawie tego oszacować, ile wypiłyście albo ile moczu zostało wyprodukowane u waszego podopiecznego, które powinno, czyli związane jest z tym, ile się po prostu płynów spożywa. Jeżeli takie sobie coś zrobicie, powiedzmy sobie przez parę dni i wyjdzie nam hipotetycznie, że tu było, nie wiem, 2000, tu jest 1500, tu jest załóżmy 1600, o, no to jest w miarę dobrze. Gorzej będzie, jak tu będzie tylko, nie wiem, 200 ml, tutaj będzie 150, a tutaj 160 ml. Wtedy jest źle. I wtedy tego pacjenta trzeba zmusić w jakiś sposób mniej lub bardziej skuteczny, ale najbardziej lepszy, bardziej skuteczny, do picia większej ilości wody. I od tego, pamiętajcie, będzie zależało cała kondycja tego waszego pacjenta, wasze życie, wasze nawodnienie, wasza skóra, wasz wygląd, wydalanie produktów przemiany materii, wpływ na nadciśnienie, na cukrzycę, na tarczycę, na bardzo wiele rzeczy. Także warto byłoby taki sobie pomiar sobie robić, powiedzmy sobie, raz w roku przez parę dni i notować ilość wydalonego moczu. Oczywiście optymalnie byłoby do tego jeszcze lepiej tak, żeby napisać, że ile ja na przykład i o której godzinie wypiłam na przykład, że tu wydaliłam 2000, a wypiłem 3000, powiedzmy sobie, mililitrów płynu, wody czy czegoś. I pamiętajcie, że od tego i od tego tak zwanego bilansu wodnego zależy wasze zdrowie albo waszego podopiecznego. Może taki trochę jest to system prymitywny, ale na pewno on jest bardzo dokładny. Taki garnek mógłby być oczywiście taki pojemnik bardziej jeszcze dokładny. Można to oczywiście ważyć metodą wagową, niekoniecznie metodą objętości, ale metodą wagi. Także pamiętajcie, że wasze życie zależy od tego, czy jesteście w stanie swoje czynności fizjologiczne w jakiś sposób sparametryzować na wzór tego, co robi się w szpitalu. Także dziękuję bardzo, zachęcam do tak zwanych własnych pomiarów. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!